Witajcie w kolejnym odcinku. W tym odcinku zastanowimy się, co mogłoby być pod tymi znakami zapytania, czyli pytajnikami tymi. Jak widzicie, 10 lat Minecraft. Minecraft ma 10 lat. No, tutaj już od razu piszę na pierwszym. No, jak się tu wejdzie, to od razu widać. Pierwsze co widać, to taki plakat, że Minecraft, 10 lat Minecrafta, no. To jest wszystko. 2011, 2012, 2013, 2014, 15, 16, 17, 18 i tak dalej, i tak dalej. Ale jak się zejdzie na dół, to można zobaczyć właśnie takie pytajniki. Nadchodzą ważne ogłoszenia. I co pod tym jest, to można się dowiedzieć 17 maja. Ja uważam, że pod tymi dwoma mogą być. Ale najpierw zostawcie tę subskrypcję i łapkę w górę. No czekam. No, dajcie tą subskrypcję i łapkę w górę. No. Dajcie, dajcie, dajcie. Ja będę czekał, nie powiem wam, dopóki nie dacie. O, ty już dałeś. A nie, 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 ty nie dałeś, ale ty dałeś, tak, tak, ty, tak. Ale ty. Ty. Dobra. Dobra. Następnym razem już tak nie zrobię. Daj tą łapkę w górę i subskrypcję. Dobra. Jak tu piszę, nadchodzą ważne ogłoszenia. Co to może być? Milusie creepery? No, milusie creepery. Fajnie by było tak. Nowy typ bloku twardej ziemi? Nie. Przygotowaliśmy coś jeszcze lepszego. Wróć na tę stronę 17 maja 2019 roku, aby poznać wspaniałe nowiny. Nie możemy się doczekać, aby podzielić się nimi z graczami. Patrzcie. No nie mogą się doczekać. Czyli to musi być coś, co gracze od zawsze chcieli mieć. A pod tymi znakami zapytania może się znajdywać nowe światy. Tak, nowe światy. Pod pierwszym niebo na 100%. O nie, no, nie, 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 nie na 100%. Ale ja bym uważał, że niebo. Tak, coś nowego, 1.15 wersji Minecrafta. Może niebo. A pod drugim ulepszenie Netheru i Endu lub nowe bossy lub inny świat. No, nowy wymiar. No wiecie, takie różne rzeczy.
Takie. Ale jeżeli nie mogą się doczekać, to to coś musi być, co gracze od zawsze chcieli mieć. Więc tak jak mówię, to może być niebo. Ale zaraz, to nie wszystko. Chcę skorzystać z trzech niesamowitych. A to tak chcecie, to możecie sobie wrócić tutaj 10 maja. No. I mieć zniżkę na Minecrafta. Ale zaraz, zaraz, co ja mówię? Przecież 10 maja jest jutro. No to wróćcie jutro i kupcie sobie zniżkę, jeszcze nie macie Minecrafta. No i tutaj są wszystko napisane, możecie sobie poczytać, ale tak jak mówi. To ciekawe. <laughs> Wow, dobra, to przeczytam, bo jest to ciekawe. Minecraft zostanie opublikowany na Marsie w 2029 roku. Creepery jakimś cudem uciekną z gry do rzeczywistości. Fajnie by było. Nie no, sam nie wiem, tak jakby mi wybuchnął przed nosem. Informacja o istnieniu super tajnej technologii, która pozwala studiu Mojang pisać o przyszłych aktualizacjach, przypadkiem trafia na tę oś czasu. Ups. Dobrze, ciekawe to. A tu możecie sobie zagrać Minecraft Classic. Wiecie, to jest taki stary Minecraft. I Mojang znowu postanowiło go zrobić, żebyś, znaczy udostępnić, żebyście mogli sobie grać. Jeżeli macie inne pomysły, co by mogło się znajdować pod tymi znakami zapytania, to piszcie w komentarzach. Więc musimy jeszcze czekać 8 dni i że, no 8 dni musimy czekać, żeby się dowiedzieć, co tu będzie. Jestem bardzo ciekawy, co tu będzie i o co tu będzie chodzić. Jeżeli jesteście ciekawi, to piszcie w komentarzach i piszcie swoje propozycje, co tu mogłoby być. Jeżeli chcecie sobie zagrać Minecrafta Classic tutaj, to wejdźcie na Minecraft.net i właśnie to jest ta sama strona, na której ja jestem. Ale jeżeli tu wejdziecie, to 10 lat Minecraft, 10 lat coś takiego było, Minecraft kończy 10 lat coś takiego i tam pisze: uczcijmy tą okazję. Czyli pod tym znakiem zapytania może być coś.
Co tego dnia może mogą dodać na przykład do Minecrafta, nie, nie no. Do Minecrafta coś nowego, jakieś itemy. No itemy możliwe. Jakieś urodzinowe. Na przykład inny rodzaj ciasta. Inny rodzaj fajerwerków. No, balony raczej na pewno nie. Ale raczej w to wątpię. Raczej tak by moja na taką łatwiznę nie poszło. I dodadzą te nowe, no wiecie, tak jak mówiłem, nowe wymiary. No. Tak jak mówiłem. Tak uważam. Tak będę myślał. Jeżeli zmienię zdanie, znaczy... <laughs> Nie, nie, co ja... Jeżeli wpadnie mi do głowy jakiś inny pomysł, to albo po prostu nagram o tym nowy odcinek, ale to raczej nie, nie. Albo po prostu jakoś wam napiszę. Na przykład w komentarzach pod tym filmem. A więc to tyle chciałam wam powiedzieć. Subskrybujcie ten kanał i dawajcie łapki w górę.